To już jest mecz o stawkę, no też my patrzymy na siebie i u nas też bardzo dużo zmian. Ciężko też teraz określić, jak zespół, w jakiej będzie dyspozycji, bo to też jest taki trochę mecz jakby w okresie przygotowawczym. Wiele zespołów traktuje ten puchar oczywiście poważnie, ale też na zasadzie przygotowania do sezonu, także sami jesteśmy ciekawi. Chcielibyśmy oczywiście dobry mecz zagrać, przejść do następnej rundy. To nie jest skład zamknięty, tak? I mamy kilka kontraktów podpisanych, no z czego się na pewno cieszymy, natomiast no też zobaczymy, jak ci zawodnicy się wkomponują, no bo tak jak zawsze podkreślam, budowa zespołu to jest proces. My dopiero od tygodnia trenujemy i też nie jest mi łatwo jeszcze tych wszystkich zawodników wkomponować, ocenić. Przypominam, że tamten zespół, który taki bardzo dobry zbudowaliśmy, no to na to potrzebowaliśmy praktycznie 2 lat, 2 sezonów i teraz na pewno ci zawodnicy potrzebują czasu, natomiast <clears throat> na pewno jeszcze szukamy zawodników, na pewno jeszcze chcielibyśmy ze 3-4 zawodników pozyskać i myślę, że może pewnie do nas dołączą niebawem.
Koledzy przyjęli mnie do drużyny bardzo dobrze. Gdzieś znałem tu kilku chłopaków, więc ogólnie nie miałem problemu, żeby wejść w szatnię. A co do kibiców, no to ja cieszę się, że tak jestem, tak transfer był odbierany i teraz zrobię wszystko na boisku, aby dawać jak najwięcej radości kibicom.